Witajcie, z tej strony VenTuriO. Na samym wstępie chciałbym zaprosić Was do zasubskrybowania oraz zostawienia dzwoneczka na moim nowym kanale, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Zachęcam również do komentowania oraz zostawienia łapeczki w górę pod tym odcinkiem. Pod ostatnim odcinkiem zrobiliście normalnie znowu szał ciału, po prostu sto czternaście łapeczek. Bardzo Wam za to dziękuję, to nawet nie wyobrażacie sobie, jaka to jest dla mnie e, duża motywacja, żeby nagrywać dla nas, dla Was po prostu dalsze odcinki. I jeszcze taka jedna sprawa, zauważyłem, że chcieliście, e, jeszcze raz to powtórzę, że chcieliście po prostu, żebym zrobił e, trzy odcinki osobno, na każdym odcinku osobne gospodarstwo, żeby wam przedstawić, e, jak wygląda na przykład karmienie u krów w pierwszym odcinku, w drugim odcinku karmienie owiec i świnek i koni i, i wiecie jak to tam właśnie to wam na poprzednim odcinku tłumaczyłem, dlatego postanowiłem, że właśnie takie odcinki również ukażą się za e, myślę parę dni, więc bądźcie cierpliwi, a tymczasem zapraszam was do trzeciej, ostatniej części właśnie podsumowania mm, Otóż właśnie tej mapki mojego autorska, autorstwa, przepraszam, Swojskie Pola. A więc e, trzecie, ostatnie gospodarstwo, które wam dzisiaj pokażę, to właśnie krowy oraz e, kury. Więc e, przejdźmy sobie na to gospodarstwo. To jest gospodarstwo mm, dość takie nowoczesne, które będzie nas kosztowało, już wam mówię, e, pięćset pięćdziesiąt pięć i pół tysiąca niecałe. Więc no troszkę to gospodarstwo nas pociągnie, e, jeśli chodzi o koszta. No gospodarstwo jak gospodarstwo, jak widzicie, kupimy sobie nawet ten teren, żebym wam hmm, tutaj za chwilę jedną rzecz pokazać. Masz za mało, zbyt mało pieniędzy, to czekajcie, G S... E, G S cheat... E, dobra, to zrobimy coś takiego. E, dobra. Więc tak, przejdźmy sobie może do tego, że mamy na gospodarstwie otóż właśnie e, kilka garaży. Mianowicie tutaj możemy wejść sobie na strych, na strychu możemy trzymać e, również baloty okrągłe, jak widzicie jest tutaj na nie troszkę właśnie miejsca. Tak samo jak mnie znacie dobrze, że ja lubię właśnie mieć zagospodarowane prawie wszystkie takie pomieszczenia, więc to jest taki warsztacik, nawet kalendarz jeszcze aktualny, bo dwa tysiące dziewiętnasty, choć mamy już końcówkę, to myślę, że jeszcze tutaj się załapiemy. Myślę, że mapa jakoś powinna się właśnie w grudniu już dla was ukazać, choć nie wiadomo jak to będzie z tym właśnie ModHubem. Zobaczymy, jak oni tam szybko z tą mapą e, dadzą odpowiedź. Więc no, tak wygląda właśnie gospodarstwo.
Pisaliście mi po prostu, żebym pousuwał te auta, które są na gospodarstwach. Dobrze, zrobię to dla was, pousuwam te auta. Nie będzie na żadnym gospodarstwie takich statycznych aut. Mogę je pousuwać, to nie, to dla mnie żaden problem. Dostosowuję się też do was, bo jak wiecie, ta mapa też jest dla was, więc tak to sobie wygląda. To jest generalnie miejsce na silosy zbożowe, już wam pokazuję, o nie tutaj, już wam pokazuję, które to silosy przynależą właśnie do tego gospodarstwa, a mianowicie są to, yy, to, są to właśnie te silosy, ale nie kupiłem terenu, bo dodawałem pieniążki, a nie kupiłem go właśnie. O właśnie, teraz będzie wszystko yy, cacy. Gdzie on jest? Tutaj. I postawimy sobie otóż właśnie mm, ten silos. Powiedzmy, yy, czekajcie, powiedzmy jakoś mm, sobie tutaj oblukam, jak ja to wtedy robiłem. O właśnie, coś właśnie w ten yy, sposób. O, elegancko. Więc mamy postawiony właśnie taki silos zbożowy, który nas, yy, który jest po prostu największy na tych wszystkich yy, farmach. Yy, myślę, że będzie wystarczający tutaj na tą farmę. Yy, będziecie z niego, myślę, zadowoleni. O, oczywiście garaż. Wjeżdża tutaj największy właśnie kombajn bez problemu, znaczy największy. Testowałem ogólnie kombajn, który sobie radził tutaj bez problemu z wjazdem, a mianowicie był to, już wam mówię, e, oto ten e, John Deere. Właśnie ten John Deere <laughs> tutaj wjechał bez problemu do tego garażu, mieścił się, tak więc jak widzicie elegancko, ładnie unoszone takie e, drzwi, mm, więc no luks, luks to wygląda. E, tak tutaj to wszystko jest. Oczywiście mamy tutaj mm, kurczaki. Możemy w tym miejscu oczywiście respią nam się te jajka w kartonikach, a tutaj możemy zakupić, o co tutaj właśnie już zakupię kilka kurek, żeby wam pokazać, że wszystko ładnie sobie tutaj hasają. I tutaj oczywiście karmienie. Możemy sobie tutaj również otworzyć, że tak powiem, kurnik też, no mówię, tutaj dużo modeli też jest na, na tej mapie mojego autorstwa, amatorskie, no ale zawsze coś nowego. Po prostu kurnik jako kurnik, nic się w nim nie robi, po prostu tak, żeby jakoś to ładnie, po prostu tak w miarę, myślę, polsko ładnie wyglądało. Mam nadzieję, że mm, dość mi to wyszło i będziecie z niego zadowoleni. Przejdźmy sobie dalej. Mamy tutaj oczywiście takie wiaty na maszyny, bo nie ukrywam, to jest duże gospodarstwo, więc na to gospodarstwo można, że tak powiem, nawet tymi dużymi sprzętami sobie tutaj bez problemu wjeżdżać. No mamy tutaj naprawdę sporo placu. Ja tutaj nawet dla przykładu ustawiłem kiedyś dwa duże kombajny, e, właśnie te John Deere, co wam pokazywałem, i jeszcze tutaj było sporo miejsca, że ho, ho. Więc myślę, że z tym miejscem e, na tym gospodarstwie nie będzie właśnie takiego problemu. Mm, mamy tutaj oczywiście, mm, podjeżdżamy w te miejsce i możemy sobie e, nalać, że tak powiem, mleko, które wyprodukowały nasze krowy. I tutaj również możemy sobie ładnie wejść. Elegancko wszystko, pięknie tak to sobie tutaj właśnie wygląda. Więc tak tutaj sobie to jest. Myślę, że tutaj również na strychu będziecie mogli sobie bez problemu trzymać, jak to było na Bądkowie, bo to jest obora z Bądkowa, tak? Nic nie zmieniałem w tej oborze oprócz tekstur, powymieniałem wszystkie tekstury i będziemy mogli sobie tutaj również trzymać baloty lub co tylko będziemy sobie po prostu mm, chcieli. Tak samo mamy tutaj płytę obornikową, e, karmienie, e, ścielenie, wszystko jest w właśnie oborze, czyli tutaj tak jak postanowiłem zrobić te trzy odcinki, to na, na tamtych odcinkach wam zademonstruję, jak w ogóle tutaj wszystko działa, żeby nikt mi po prostu nie zarzucił, że coś na tej mapie jest niedopracowane i niestety nie działa, ale wszystko tutaj śmiga. Tutaj zamknę sobie właśnie tę bramę i kupimy sobie przykładowo, o, krowkę, krówkę jedną, drugą, trzecią. Oj, to nie, to, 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 to nie chcę. Dobra, powiedzmy sobie trzy sztuki. Zakupiłem sobie trzy sztuki tutaj króweczki ładnie i tak sobie to tutaj właśnie wygląda. Sobie ładnie tutaj chodzą po swoim tutaj pastwisku. Tutaj mamy właśnie silos, na kukurydzę mamy drugi wjazd. Ogólnie na tą farmę są trzy wjazdy. Z tamtej, na którą wchodziłem. Tutaj mamy wjazd, żeby sobie wjechać nawet na tą pryzmę kiszonki. Wjeżdżałem tutaj dużym zestawem, więc bez problemu sobie tutaj nawinąłem. Było wszystko fajnie. Tam mamy trzecią bramę, którą właśnie możemy wyjechać sobie na nasze jakieś tam pola, gdy sobie nawet je kupimy. I oczywiście silos na kukurydzę, który jest zrobiony z kolizją elegancko, fajnie, że możemy go zapełnić równiutko, że tak powiem, od samego tutaj rantu aż do tego kiszonką i nic nam nie będzie się przesypywać tutaj na drugą stronę, że tak powiem. Kolizje są porobione, więc ładnie wszystko jest dopracowane. Tutaj mamy wjazd właśnie, żeby sobie wjechać i dać krówkom wody.
I mamy nasze szambo. Zrobiłem w ten sposób, że wjeżdżamy tutaj sobie beczkowozem i na wstecznym ładnie podjeżdżamy do naszej gnojowicy. Tutaj wszystko się ładnie również otwiera, nawet dźwięki tutaj pododawałem. E, nawet jest otwierane szambo, żeby nam zobaczyć, ile już tutaj mm, mamy zapełnienia, tak wiecie, no bo z tego co się orientuję, bo nie chcę was teraz skłamać, ale chyba nie ma podanych y, procent, dopóki się chyba nie podjedzie ciągnikiem, nie wiem jak to jest właśnie, bo naprawdę ja mało przegrałem godzin we farminga dziewiętnaście, więc nie byłem jeszcze tak za bardzo e, tym, e, że tak powiem, zainteresowany, jak to właśnie wyglądało, ale chyba jakoś to tak właśnie wygląda, że podjeżdżamy mm, beczką i nam wyskakuje, ile procent jeszcze mamy w e, naszej tej gnojowicy. Możemy nawet, widzicie, sobie tu wejść, nie wiem po co, ale zrobiłem tak, żeby, wiecie, wszystko ładnie tak <laughs> wyglądało. Zawsze to jakiś bajer na mapie. Więc tak właśnie prezentuje się ta nasza gospodarka z kurami oraz krówkami. Więc no, tak to tutaj jest. Może przejdźmy sobie dalej, a mianowicie pójdziemy sobie dzisiaj właśnie tą dróżką. Pójdziemy właśnie wam pokazać ten silos kolejowy, gdzie możemy również przechowywać nasze uprawy, a później je sobie pociągiem na następny skup, że tak powiem, sprzedać. Więc tą drogą mamy tutaj dwie drogi. Jedna prowadzi w miejsce, do którego za chwilę pójdziemy, a ta dróżka prowadzi właśnie na silosy kolejowe, gdzie możemy sobie albo tutaj ciągnikiem przywieźć do, nas, do naszych silosów, gdy już nasze są zapełnione, e, przywieźć nasze uprawy, a później je w dobrych cenach sprzedać, lub po prostu pociągiem również przyjechać i sobie to tutaj e, zgromadzić, żeby w jak najlepszych później cenach rynkowych to sobie sprzedać. Przejdźmy sobie właśnie tą drogą, którą tutaj wam przed chwilą pokazywałem, a ta droga prowadzi do takiego czegoś jak przechowywalnia buraków i ziemniaków na mapie. Zrobiłem coś takiego, może komuś się to wyda głupie, no ale zrobiłem to ze względów takich, że na farmach nie ma po prostu... O, jak widzicie, pociąg nawet sobie jedzie. I za chwilę wam pokażę, że pociągiem tutaj właśnie też będzie szło bez problemu sobie to wysypać. A mianowicie tak, zrobiłem takie coś ze względu, że na farmach nie ma po prostu miejsca, nie ma silosów, żeby sobie postawić właśnie coś takiego. Dlatego wymyśliłem takie przechowywalnie buraków, ziemniaków, taką jakby stację, nie? I w tym miejscu możemy sobie przywozić nasze buraki i ziemniaki, gdy ich cena podskoczy do odpowiedniej ilości, będziemy mogli sobie wziąć pociąg i ładowarką Sobie z tego miejsca wrzucić właśnie na ten podest i wrzucić właśnie na wagon i wywieźć to na skup, który znajduje się aż po drugiej stronie mapy, więc o, jak widzicie, nawet jakieś uprawy zaczęły dojrzewać, więc tutaj to sobie tak wygląda. Mam nadzieję, że będziecie z tego korzystać, bo ja myślę, że na pewno. E, więc tak to tutaj właśnie sobie ten e, przechowywalnia wygląda. Więc y, moim zdaniem takie coś jest coś zawsze nowego i fajnego. Również też możemy y, nasze buraki, ziemniaki napełnić na full i nic nam się przez ścianki nie przeniknie, bo jest wszystko ładnie tutaj zrobione, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego. Mm, przejdźmy sobie, jak widzicie, no teren tutaj jest ładnie też wszystko dopracowany. E, Mogę tak trochę chaotycznie gadać, ale nagrywam dzisiaj bardzo e, szybko, żeby ten materiał jeszcze dzisiaj dla was wrzucić, więc e, mam dzisiaj trochę mało czasu, więc możecie, e, może trochę gadam tak nie do rzeczy, ale mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i chciałbym, żeby po prostu ten materiał ukazał się dla was dzisiaj, więc tak to sobie tutaj ładnie wszystko wygląda. Terenik, no mam nadzieję, że teren ten, a do Bądkowa nie ma w ogóle żadnego porównania, więc no myślę, że się wam spodoba to, dlatego zrobiłem trzy części, żeby wam to właśnie pokazać tak dość dokładnie, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda, zanim to mapa trafi w wasze ręce. Jak widzicie, mamy tutaj drugą stację paliw o nazwie nie Orlen, a Korlen, bo jak możecie się domyślić po tym znaczku, to był po prostu Orlen, tylko że jest teraz zmieniona nazwa na Korlen, bo wiecie, Modhub potem by się mnie czepiał, że coś poszło nie tak i, i by musiał mapę od nowa odsyłać, popoprawiać, więc wolę już takie rzeczy zawczasu sobie właśnie porobić, więc no, dwie stacje paliw są na mapie, więc myślę, jakoś będzie przynajmniej takie urozmaicenie niż tylko jedna. No i tak to sobie wygląda. Przejdźmy może dalej. Następnym naszym punktem wycieczkowym będą właśnie kupno i sprzedaż zwierząt oraz sprzedaż, tak jak mówiłem na pierwszym odcinku, sprzedaż bel, więc w tym miejscu możemy również sprzedawać bele, bo stwierdziłem, skoro można, są tutaj na tych, że tak powiem, wyleciał mi z głowy właśnie handlarz. Skoro jest tutaj handlarz zwierzętami, to wiadomo, że też i słoma jest tutaj dla nich właśnie potrzebna, więc dlatego na mapie mamy dwa skupy właśnie, Właśnie sprzedaże balotów oraz siana na jednym z nich, więc tutaj jest sprzedaż bel, a tutaj na drugiej stronie mapy sprzedaż bel oraz siana, nie? Więc tutaj tak to wygląda. W tym miejscu możemy właśnie kupić nasze yy, zwierzątka. Więc tak, yy, tutaj właśnie się kupuje te nasze zwierzęta, a tutaj tą drogą, gdy sobie pojedziemy z naszymi balotami, w tym miejscu możemy właśnie sprzedać nasze baloty, więc jakoś tu, tutaj też to mi myślę, że jakoś wam przypadnie też do gustu <laughs> i się wam to po prostu spodoba. Dobra, więc tutaj mamy nawet, jak widzicie, taką dużą łąkę do kupienia, więc no trzy, prawie cztery hektary, no to już tutaj jest co robić na, na, tym, na tej łące. A jak widzicie, pociąg sobie znowu śmiga. Naprawdę, tutaj na tej mapie coś się dzieje. Tutaj pociąg, tam auta, więc ta mapa naprawdę żyje, więc jest wszystko super. Nie wyłączyłem usychania roślin, dlatego tutaj widzę roślinki sobie schną. Mówię, naprawdę, tutaj teren jest różnoraki, górzysty i w niektórych miejscach, chociaż rzadko spotkać w niektórych miejscach płaski, ale myślę, że na przykład dużo osób mi się pytało, gdzie na tej mapie będzie szło zrobić farmy, a farmy to nawet na przykład w tym miejscu, jak widzicie, no trochę teren wyrównać i już możemy tutaj kombinować, na to nie ma e, reguły, no dużo jest takich miejsc, na przykład tutaj jest też tak fajnie. No, myślę, że trochę wyrównać, podrównać teren i mamy już fajne miejsce na bazę, na gospodarstwo playable, oczywiście ze swoimi budynkami, bo jak wiecie, ja nie mam na to po prostu czasu i nie robię nic e, już w playable na tej mapie, tylko tak jak już jest, z trzema go gospodarstwami gotowymi, tak już to zostaje. Jak widzicie, kolejne nieużytki. E, oczywiście dopiszę literkę N, bo widziałem, że chcieliście, żebym to dopisał, będzie wszystko zarobione. E, jakieś tutaj widzicie, no, gospodarstwo statyczne, e, tutaj coś w budowie i mamy tutaj kolejny punkt, e, czyli e, po prostu tartak, tak? W tym miejscu e, możemy sobie sprzedawać e, wiory, nasze trociny po prostu, a tutaj e, gdy nawet możemy sprzedawać z pociągu, jak widzicie, mamy tutaj duży teren wyznaczony, możemy sprzedawać z pociągu, jak i z traktora, znaczy z przyczep, które przewieziemy drzewo, sobie nasze drzewko i po prostu sprzedaj drewno w tym miejscu naciskamy i nam się sprzedaje, czy to z wagonu, czy również z naszych przyczep, na których przywieźliśmy to. Więc też to tutaj tak fajnie z grubsza już wam pokazuję, jak to tutaj ładnie wygląda. No więc przejdźmy sobie dalej. No myślę, że jakoś to wam dzisiaj chcę wytłumaczyć, bo naprawdę jeszcze tutaj trochę jest do oglądania. Mm, więc tak to tutaj właśnie jest. No teren, tak jak mówię, jest bardzo, bardzo e, różnoraki. Tutaj coś się wszędzie dzieje. Góry, doły, słupy na polach. No jest tutaj naprawdę to wszystko ładnie na moje zrobione. Zrobiłem tak, jak potrafiłem po prostu, więc y, mam nadzieję, że każdy zrozumie to, ile to mogłem czasu. Mogłem to zrobić tą mapę szybciej, no ale po prostu się nie dało. Nie miałem tyle czasu, jak wiecie, mam też rodzinę i, i no, nie jestem w stanie poświęcać już tej mapie tyle czasu, co kiedyś poświęcałem w mapach, więc dlatego ta mapa tyle miesięcy była robiona, a nie krócej, nie? Więc to tutaj dróżka prowadząca też na nieużytek. No mówię, nieużytków na mapie jest dość dużo, więc będziemy mieli do wyboru naprawdę yy, sporo, sporo yy, takich właśnie miejsc. No i wróciliśmy z powrotem na e, naszą wioskę, którą już e, właśnie widzieliście. No mam nadzieję, że mapka przypadnie dużo, dużo osobom e, do gustu, więc e, tak to tutaj wszystko na tej mapie wygląda. Mam nadzieję, że wszystko wam ładnie wytłumaczyłem. E, tak jak powiedziałem, będę nagrywał trzy odcinki, czyli na każdym odcinku każde gospodarstwo z osobna, żeby wytłumaczyć, gdzie się ścieli, gdzie się mm, daje wodę, wszystko wam pokazać, że to wszystko naprawdę działa, nie ma nic tam, żadnych, że tak powiem, shitu, wszystko jest na tej mapie dopracowane na ostatni guzik. No, może, może się coś zdarzyć, że naprawdę, ale wszystko było sprawdzane po kilka razy, że coś może nie działa, ale jeszcze zanim ta mapa trafi, już zanim ją wyślę po prostu na ModHub, będę jeszcze sprawdzał wszystko, czy na pewno jest wszystko, że tak powiem, sprawne na tej mapie. Więc to na tyle. Myślę, że ten materiał wam się spodobał. Jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie oczywiście subika oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami oraz zostawieniem komentarza, co myślicie o tej mapie jeszcze, i myślę, że jakoś wam wieczorek z obejrzenia tego materiału zleci. Także trzymajcie się do następnego. Dzięki, na razie i cześć.